Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Star Wars Battlefront dwa. Kontynuujemy sobie kampanię. Jesteśmy na Bespin. I co będziemy robić? Stacja Chinu.
They've got searchlights all over the city.
Hask will be in the Overseer's Tower on Chinook Station. Better stick to the clouds so they don't spot us.
Czas na X-Wingi. Podążaj za Delem.
According to Paldora's intel, my father's been refueling his fleet at Chinook Station for months. Our old friend Hask is overseeing the operation. If we can capture him and shut down the station, we'll strike a solid blow to the Empire.
Not to mention, Hask could be the key to finally tracking down the Admiral.
If we're lucky.
There's always more to it than luck. Wow, take a look at all these Beldons.
I think it's cute you study a planet's wildlife before we visit.
Hey, if they make the Tibanna gas the Empire needs, then Beldons are mission critical.
If you say so.
You know, if we find your father, take him out of the fight, we'll be a lot closer to ending this war.
I know it's been a rough six months, but we'll get him this time. I can feel it.
<laughs> I don't doubt that. I was actually curious about what happens afterwards when the war's over.
Honestly, I haven't really thought about it. A life of Imperial training isn't worth much in the civilian sector. What about you?
I thought I might travel. See the galaxy, Lothal, my capo.
<laughs> You've been to those places.
Yeah, as a soldier, I want to see them when they're free.
That actually sounds really nice. There's the landing pad. They shouldn't spot our ships down here.
No to mamy nasz cel. Trzeba tylko dotrzeć i wylądować. Lądowanie jest automatyczne na szczęście. Nawet cicho. Nikogo nie ma. Oby tak było do końca. A gdzie jest Del?
O, zmieściły się za X-Wingi. Dobrze. Co my tu mamy?
Hask will be in the Overseer's Tower on the main level. We need to find a turbolift to get there.
Możemy sobie zmienić broń.
The droid said there's one ahead,
Więc zobaczmy, co możemy zrobić. Co możemy wybrać może. To nie, to na pewno nie. To wygląda nieźle, ale też raczej nie. To teraz mamy? Nie. To mamy teraz. No nie wiem. To albo to, albo to. Nie, to nie na pewno. Nie, w sumie zostaniemy przy tym, co mamy. Nie będziemy tutaj nic zmieniać.
along with the stormtrooper squad. All right, follow my lead.
Always do.
Wyeliminuj siły imperialne.
Slice, please.
Co my tu mamy? Tutaj trochę szturmowców, tutaj ktoś, tutaj trochę ich jest. Ale nie powinien to być problem. Raczej.
All clear. Make another pass. I don't want anything slipping through the cracks while Commander Hask.
Dobra, jeden zdjęty. Tak po cichu. To co, bierzemy się za nich? No czemu nie w sumie? Właściwie to trzeba.
Overseer here is causing problems.
What do you care? Body over here. One of ours.
Ktoś mnie widzi.
Patrol down. All units be advised. Think I got something. Get him, Del!
No, dobrze idzie. Dobra. Jest dobrze. Prawie dobrze. Nie najgorzej. Dobra ta wieżyczka.
All clear. Let's get to that lift.
Trochę nam pomogła.
Security is tighter than we thought. Getting to Hask won't be easy.
Zabieramy ją, bo jest dobra. Tędy nie przejdziemy.
A co, tu nikogo nie ma już? Tak jak oczyściliśmy, to już nikogo nie ma?
I have an idea. You're not gonna like it.
Przebieranki.
Okay, we'll meet you at the tower. Until then, you stay out of sight. That new paint job will give you away. Don't just stand there, soldier. Let's get a move on.
Trochę uwiera.
Get ready, Del. Knowing Hask, he'll put up a fight.
I'm looking forward to it.
Zinfiltruj wieżę nadzorcy. Po prostu spacerek.
Well, this brings back memories.
Not any of the good ones.
The Overseer's tower is straight ahead. Hask should be on the top floor.
Dość dużo ich tu jest.
Ever since Endor, the Empire's occupations have only gotten worse. This could have been us, I... you and I.
Think about all the good we've done since Vardos, Del. We've made the galaxy safer, given people hope.
Yeah, it's time we did the same for Bespin. Let's find Hask.
Aż ciekawe, że nas wszędzie wpuszczają.
I'm amazed how busy this station is.
The Empire's on the run. Their resources are...
Hey, what's all that chatter?
Just marveling at the might of the Empire, sir. Rebels don't stand a chance.
Copy that.
Coś mogło pójść nie tak.
I hear the blockade's starting to crumble. Ships are breaking through all across the Anoat sector.
This is Governor Droid, we're at the tower. You ready? See you up top.
Nikt się tym nie interesuje. Bardzo dobrze.
Where is everyone?
Did you really think it would be so easy?
Hask.
We picked up the Corvus the second it slipped through the blockade. If it were up to me, I'd deal with you personally. But I have responsibilities now. And taking care of you is no longer one of them. Goodbye, Iden.
No, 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 we can't let him get away!
Co mamy robić? A, tutaj, dobra. Okej. Ucieka? Hask ucieka.
That Star Destroyer. That must be Hask's.
So much for that plan.
Look out!
Run, Del! Get off the platform!
Dobra, wracamy.
We've got too many troopers on our position.
Leżeć, chłopaki.
More of them on me! Enemy heavy weapons ahead!
Ajajaj. Dobra, spokój.
The whole station knows we're here.
We're gonna have to fight our way off Chinook Station.
Wracamy. Coś czuję, że tych, co mijaliśmy przedtem, będą nam przeszkadzać.
Now what?
Hask was just one part of the mission.
You still want to take out the fueling arm? How do you plan to do that?
We're gonna need ships.
Well, the X-Wings are on the other side of the station. Droid, is there anything closer we can use?
Broń myślę, że zostawimy taką, jaką mamy. A tymczasem gdzie mamy iść? Dotrzeć do czego? No choćby tędy w sumie.
Need a slice.
Zobaczmy na tą broń. Eee, dużo ich i wszyscy nas nie lubią. A T S T. Tylko jedno? No i szturmowcy. Oj, oj, oj. Nie, to mi się nie podoba. Chociaż w sumie, jak nas nikt nie będzie widzieć, to można iść. Dobra, zobaczmy. Co my tu mamy?
We lost comms with a squad in the tower, so stay alert. Everyone spread out. Commander Hask wants them found.
Nikt nic nie wiedział. Dobrze. Ktoś tu jeszcze jest gdzieś? Tutaj jest dwóch. Dobra. Obydwoje sobie leżą. Tu jest kolega jeszcze.
They got a sniper!
A T S T!
A T S T? Gdzie? Może tędy pójdziemy? Nie będziemy się im pokazywać. Im mniej nas widzą, tym lepiej. Aha. Aha.
Enemy with heavy weapons spotted.
Dobra.
Heavy ahead.
Dobra, dobra, żyjemy, żyjemy.
Watch out!
Jest dobrze. Musimy coś z tym A T S T zrobić. Ale nie mam pojęcia co. Dobra, udało się. Żyjemy. Tutaj nikogo nie ma, więc jest okej, chyba. Trzeba tą broń zmienić. Muszę tą broń zmienić i to już. Dobra, załatwione. Może tak, postawimy sobie tutaj tą wieżyczkę.
Sorry about that.
Weźmiemy sobie tą wyrzutnię rakiet. Pasowałoby mi broń zmienić jeszcze, ale nie widzę, gdzie mogę. Dobra. F dwa. Okej, raz oberwało. Tutaj spokój. Trzeba poczekać, aż się załaduje wyrzutnia. I będzie można iść dalej. Dobra. Jeszcze raz chyba będzie trzeba strzelić.
Okej. Nie jest źle. Kolega tu wystawał. No i ostatni strzał prawdopodobnie. Jeszcze jeden będzie potrzebny.
Protect me!
Dobra. Żyjemy. Ostatni strzał. Mam nadzieję. Broń pasuje mi zmienić. Gdzie on jest? Okej. Ostatni strzał, mam nadzieję. Dobra, leży.
Walker down.
Well done, Commander.
My możemy iść dalej.
TIE fighters ahead.
Chyba.
Nice. That's perfect.
Czemu oni się mną interesują? Tylko i wyłącznie mną. Przecież to się nie kalkuluje, nie kalkuluje to się im, bo przecież jeszcze dalej żyje.
And they're leaving.
Oh, come on.
See a heavy.
Uciekamy. Dobra, dobra, żyjemy. Grunt, że żyjemy. Wszyscy? Jeszcze tu jest. Dobra, zginął.
That's all of them. Now let's find that ship.
Uciekamy?
That.
A cloud car?
It's a ship.
Uh, fine.
Taje uciekły, więc nie mamy wyboru za bardzo.
When I said we needed a ship, I should have been more specific.
It has weapons. What more do you want?
For it not to be a cloud car.
Odkryto pojazd podniebny.
Fueling platform's dead ahead.
And three Star Destroyers.
Which we're going to blow up.
You know what? You were right. The Cloud Car was not a good choice for this.
No, no, no. Think about it. All we need to do is take out the fuel cells.
And the explosion will cause a chain reaction.
Exactly. All the way back to those Star Destroyers.
That is the craziest thing I've ever heard.
You love it.
I love it!
Command, I've got eyes on a cloud car inbound on your destroyer.
This thing is patched into Imperial comms.
At least it's good for something.
Sigma one two, adjust approach vector for intercept. Probably out for delivery, but we can't be too careful.
Acknowledge, Command.
Nie strzelajmy do nich, to nie będą nas atakować. A ja nie wiem, do czego mam strzelać w końcu. Nie mam pojęcia. Do tego?
That cloud car isn't making a delivery.
Dobra.
Take it down, one two.
Byleby się nie rozwalić.
All units, form up on my position. Rogue cloud car at point oh three two. Shoot it down.
One two, stop that ship! We're losing fuel cells. Our fleet needs this Tibanna gas!
Trying, Command. It's a slippery one.
Good shot!
Nie wiem, gdzie mam lecieć w ogóle. Nic nie widać. Ajajaj. Tutaj jeszcze rozwalimy.
Pilot one two, we cannot fire our cannons until fueling completes, or we'll ignite the entire refinery. Stop them!
Drugie.
But if we miss and hit the fuel cells, we'll all die.
Jeszcze tu jest.
Then don't miss!
Chyba wszystko. A może nie? Wszystko?
That's the last one. Too bad Hask slipped through our fingers.
Koniec. Udało się? Stacja paliw zniszczona. Na tym kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!